Czy kiedykolwiek chcieliście mieć miniaturkę jak Tobiasz Gaming? Ten filmik Wam pomoże. A więc miniaturkę zrobimy na darmowej stronie photopea kropka com. Wybieramy sobie Full H D. Teraz potrzebujemy renderów, ale ja już je zrobiłem szybko i prosto na stronie Nova Skin Me. Nawet nagrywałem do tego poradnik, ale to będziecie mieli w opisie. Więc jak widzicie, musimy ogarnąć taką drewnianą podłogę. Mogłem się przyszykować do tego filmiku, no ale trudno, więc weźmy tą. Mówiłem, że musimy dopasować te postacie tak, żeby to pasowało. I teraz musimy dodać cień. Więc weźmy sobie cień z G F X Packa. Y, oczywiście macie w opisie, bo jakby inaczej. Zmniejszmy opacity na czterdzieści. Jak teraz widzicie, Tobiasz ma też takie niebo na miniaturce i ono także jest w tym G F X Packu. Możliwe, że ja to niebo sobie usunąłem, więc wybierzmy podobne. Dodajmy w tle też jakiś krajobraz, ale musimy to jeszcze wyciąć. Już drugi raz mi wywaliło nagrywanie, więc, y, po prostu sobie tutaj ściąłem te deski. Mamy Camera Raw, więc możemy trochę poprawić te rendery. Kopiujemy tą warstwę, dajemy nakładkę koloru na biały oraz strzałkami przesuwamy to o pięć kratek. Akurat ten Steve ma, y, tak ze trzy kratki do góry. Mamy tak podobną strzałkę. Teraz, teraz wystarczy, że zrobimy, y, sobie taki pasek, opacity na siedemdziesiąt. Wybieramy sobie czcionkę Minecraft, y, ją musicie sami zainstalować. Wycinamy to i teraz to dodajemy. Musimy dodać cień, do tego motion blur, powiedzmy, że takie może być. I wiem, że taką miniaturkę dałoby się zrobić lepiej, ale do tego trzeba byłoby więcej czasu, a to jest tylko poradnik, więc, yy, tak prezentuje się efekt końcowy.